Dzień dobry, szanowni widzowie. I tak naprawdę zgodnie z tym tytułem dzisiaj pokażę Wam najlepszy projektor, jaki miałem w testach, bądź kiedykolwiek sprzedałem przez 8 lat, jak pracuję w tej branży. I to nie jest clickbait. Serio. Lecimy. Całkowicie poważnie, tak jak Wam powiedziałem przed chwilą, to jest najlepszy projektor, jaki kiedykolwiek mogłem sprzedać, bądź mogłem testować. No nie, jeszcze nie miałem okazji go sprzedać, ale też nie miałem okazji zobaczyć wszystkich modeli projektorów, jakie są na rynku, ale z tych, co do tej pory widziałem, mówię całkowicie poważnie, jest to najlepszy produkt, jaki kiedykolwiek wylądował, no, przed albo właściwie za moimi oczami. Ale nie jest on pozbawiony wad i będziemy o nim rozmawiać. Sony 7000, Sony XW7000. Za 70 tysięcy. Zaczynamy. Kilka dni temu, jak relaksowałem się na kanapie, zadzwonił telefon od Sonego. O, Negra, czy chcesz ze mną posłuchać Celine Dion? Posłuchamy sobie razem Celine Dion. Zobaczymy, co pani nowego, fajnego wydała. O, przepraszam się, przepraszam się. Halo? Tak, technikarium. A, cześć Sony. Projektor do przetestowania. No, z chęcią, z chęcią. Jakiś fajny? XW7000. Dobra, dobra, poczekaj, przypomnij mi. Ile to kosztuje? To taka półka średnia. No dobra, z chęcią. Wysyłaj. Dobra, dzięki. <laughs> Tak, mam fioletowego iPhone'a i tak Sony produkuje projektory do kina domowego, ale są one w pewien sposób dosyć mało popularne, a co wynika z jednego prostego faktu, są drogie. Mianowicie Sony nie produkuje na dzień dzisiejszy projektorów innych niż na laserze. Co znaczy, że to nie są projektory ani tanie, ani średnio drogie, one po prostu są drogie. Mianowicie wprost, zaczynamy od najniższej serii za 28 tysięcy złotych. To jest najniższa seria. Potem przechodzimy przez to, co mamy na dzień dzisiejszy, czyli naszego XW7000. To na dzień dzisiejszy powiedzmy do warunków domowych, nie do kin na 30, 40 czy 100 osób, tylko do warunków salonowych bądź małych salek kinowych. Jest to najlepszy projektor z oferty Sonego za <laughs> 70 tysięcy złotych, ale szaleństwo idzie dalej. Na końcu mamy GTZ 380.
Który praktycznie kosztuje tak, jak się nazywa, mianowicie kosztuje jedynie 360 tysięcy złotych. Tak, wiem, że to jest pewien odlot, ale słuchajcie, po pierwsze ma, jasne, 4K, ma gigantyczną jasność jak na 4K, bo ma 10 tysięcy ANSI lumenów, co jak na warunki projektorów jest naprawdę wartością potężną. Przy okazji ma też potężny kontrast statyczny 16 tysięcy do 1 i to nie jest projektor przeznaczony do tego, aby powiesić go w salonie, ani w małej salce kinowej. Gdy jesteście na liście Forbesa, bliżej góry i macie prywatną, dużą salę kinową, powiedzmy na 50 znajomych, może trochę skromniejszą, na 25 i wtedy kupujecie sobie takiego Sonego i przy jego pomocy robicie obraz plus minus 4, 5, może 6-metrowy. Takim GTZ-em 380 na obraz 5-metrowy on będzie bardzo soczysty, bardzo kolorowy, bardzo intensywny. Produkt nie jednak do takiego multiplexu, tylko do większego kina domowego. Dla chłopaków z listy Forbesa. Bardzo kluczowe pytanie. Michał, czy ty właśnie nie otworzyłeś salonu i projektory, ekrany, głośniki w salonie? No otworzyłem. To dlaczego siedzimy u ciebie w domu? No sprawa oczywista. Dostałem najlepszego Sonego praktycznie, jaki istnieje w tym momencie do testów, więc gdzie go mogłem przynieść? No oczywiście od razu przyniosłem go do domu, bo no po prostu bo trzeba było, bo chciałem. No, nie mogłem się oprzeć pokusie, musiał wylądować w domu i tak ten test miałem zrobić szybko, a nie zrobiłem szybko, gapiłem się na niego długo. Na ile? Aż sam sprawdzę, bo przyznaję, nie wiem. Jest on odpalony, co prawda jest jeszcze zwinięty ekran, ale możemy sobie zobaczyć w informacjach. Okej. Nasz subtelny test, który miał zająć chwilę, zajął w tym momencie 49 godzin oglądania samego projektora, więc no, trochę go widziałem. Dobra, do testu, do treści, konkluzja. Rozwijamy sobie ekran i zaczynamy na jego temat rozmawiać. To jest domowy projektor, laserowy projektor o rozdzielczości 4K i jasności 3200 ANSI lumenów. Oczywiście jest też HDR, jest HGL i jest też kilka innych trzyliterowych skrótów, ale o nich będziemy rozmawiać za chwilę. Po kolei w tym momencie przejdźmy przez te kilka głównych sformułowań. Domowy, laserowy, 4K i 3200 ANSI lumenów i jak to się przekłada w praktyce na korzyści dla naszego obrazu. Punkt pierwszy jest to projektor domowy, czyli nie jest on przeznaczony do tego, aby powiesić go w Galerii Mokotów na największej sali, tylko powiesić go u Was w domu, w Waszych małych salkach kinowych, tudzież w salonie. W salonie nawet połączonym z kuchnią, tudzież w większym salonie, jeżeli jesteście bardziej zamożnymi osobami, jak najbardziej. I dalej możecie go używać nie tylko w idealnie zaciemnionym pomieszczeniu. Możecie go używać również w miejscu, gdzie znajduje się więcej światła wpadającego z okien. Oczywiście, jeżeli światło słoneczne bezpośrednio pada na ekran, to nie ma takich projektorów, które będą dobrze wyglądały, bądź przy zapalonym świetle znajdującym się w pomieszczeniu. Ten projektor można używać w warunkach, nazwijmy to, ogólnych. I pamiętajcie, jeżeli jesteście dobrze zarabiającymi osobami, tylko tak jest stać na taki projektor, O godzinie 13 w ciągu dnia i tak nie macie czasu na oglądanie filmów, więc to, że w tym momencie będzie brakowało trochę kontrastu w tym obrazie, absolutnie Wam nie przeszkadza. Wieczorami naprawdę sztos. Po drugie, jest to projektor laserowy i w momencie, kiedy producenci mówią na temat projektora laserowego, wszystkie materiały marketingowe mówią Wam, o, możecie lampę wymieniać dużo rzadziej. No, to nie jest klucz, bo w momencie, kiedy stać Was na taki projektor, stać Was też na wymianę lampy. I to nie o to chodzi. Chodzi o to, że światło laserowe trochę inaczej jest odbierane, jest bardziej intensywne, jest też bardziej soczyste w mojej ocenie. I kolejny aspekt, mianowicie światło laserowe może być płynnie regulowane. To nie jest tak jak w przypadku lampy, że macie dwa stany, stan eko i stan normalny, tylko możecie tutaj płynnie regulować jasność, bądź też sam projektor może w niektórych momentach sam sobie decydować, o ile chce zmienić jasność swojego światła właśnie wypadającego z lasera. W niektórych scenach ten oto projektor, jak przechodził przez czarną scenę, całkowicie się wyciemniał. A o co mi chodziło z tym, że możecie regulować płynnie jasność? Proszę bardzo. To jest akurat u Sonego Cinema Black Pro, ustawienie światła laserowego, wyjście. Wyjście światła ustawiliśmy sobie na 40% i po kolei teraz podbijamy jasność. Na serio, to trochę zajmuje, podbijamy i cały czas jasność tego obrazu po prostu rośnie, ale to nie rośnie dlatego, że jest inne ustawienie piksela, tak jak macie to na przykład w projektorach lampowych, gdzie to chodzi tylko o kwestię domknięcia piksela i tak naprawdę ta jasność tak nie do końca się zmienia, tylko tutaj macie regulowaną jasność samego źródła, czyli lasera i to płynnie i precyzyjnie i serio. Można sobie go ustawić w nocy, naprawdę ja mu zabieram trochę jasności, w dzień przy pełnej jasności jest bardzo klarowny. W tym momencie widzicie mnie razy dwa i tak, to jest jedno z naszych starszych nagrań i na nich mogłem zobaczyć tak naprawdę, jak pięknie wyglądają kolory z mojego aparatu po raz pierwszy, ale nie o tym. Chodzi mi o to, że ten projektor jest 4K. Tak, Sony od dawna robi natywne układy 4K, chipy SXRD, no i to jest ich kolejna inkarnacja, kolejna generacja. W tym momencie najnowsza, najlepsza jaką mają. Robi wrażenie. Możecie go oglądać w zaciemnionych całkowicie salkach, tylko realnie trzeba będzie tam zdjąć trochę jasności, bądź możecie go oglądać też w momencie, kiedy macie zapalone światło, bądź wpadające światło z zewnątrz. My w tym momencie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem żarówek tutaj zapalonych, ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Wiem, w głupim miejscu mam włącznik. Bezpośrednio przy samym ekranie znajdują się cztery potężne żarówki, które świecą prosto na ekran. Nie da się zrobić gorszych warunków projekcyjnych i bardziej bezsensownych, nawet dla ekranu ALR, niż żarówki prosto świecącego na niego. Nadal ten obraz jest czytelny. Nie, nie jest on idealny. Jest on czytelny, ale Wiem, w głupim miejscu mam włącznik. Gasimy to. I nagle okazuje się, że w momencie, kiedy ja do Was gadam, mamy zapalone dwie żarówki w kuchni, dwie żarówki w naszej części salonowej, pozapalane inne dodatkowo oświetlenie, jakieś ambienty, dalej światło w kuchni. To wszystko jest czytelne. 3200 ANSI na laserze to jest wartość duża. Nie, nie jest to wartość zbyt duża do tego, aby komfortowo to oglądać w nocy w waszym oto salonie, ale jest to wartość duża. W momencie, kiedy bawicie się takim projektorem i macie tego typu ekran, jak tutaj jest powieszony, czyli ALR od Kaubera, nie jest Wam potrzebny telewizor. Jasne, w ciągu dnia nadal panele LCD czy OLEDowe będą bardziej kontrastowe, mogą być jaśniejsze. Ale póki nie macie bezpośrednio padającego światła słonecznego na wasz ekran, to co pokazuje ten projektor jest na tyle wyraźne, klarowne, a w momencie, kiedy chcecie obejrzeć film z pełną krasą, po prostu wystarczy, że zgasicie bezpośrednio padające światło na sam ekran i jest super. Jest on całkowicie sterowany elektronicznie. Co to znaczy? Zoom, focus i lens shift, które są dosyć potężnymi wartościami, są sterowane elektronicznie, więc w tym momencie spójrzcie, jak to wygląda. Po pierwsze zacznijmy od tego, że jest coś takiego jak lens shift, czyli możliwość przesunięcia obrazu. No po co, na co i dlaczego Wam w ogóle takie możliwości w samym obiektywie? No dlatego, że każde miejsce instalacji jest inne i w niektórych miejscach po prostu łatwiej jest ustawić projektor w jeden sposób, w innych w inny sposób. I Sony akurat stara się Wam dać produkt, który możecie ustawić łatwo w każdym pomieszczeniu. Tutaj widzicie, elektronicznie przesuwam sobie ekran lewo i prawo, czyli jasne, zawsze powinniście powiesić projektor dokładnie w osi ekranu, no ale czasami się po prostu nie da i trzeba go trochę skrzywić, czyli to jest tak zwany lens shift horyzontalny, ale jest też lens shift wertykalny, czyli tutaj możemy sobie go obniżyć, tutaj już niewiele było obniżenia, ale teraz uwaga, jedziemy dokładnie w drugą stronę, jedziemy nadal, jedziemy nadal, jedziemy nadal i obraz mi wylądował całkowicie na suficie. No to jest akurat zabawa z tym oto projektorem. Wracamy sobie z powrotem obrazem na nasz ekran. Sam zoom, dlatego że możecie mieć czasem jednak sytuację, że projektor chcecie wybitnie dalej bądź wybitnie bliżej od danego ekranu. I tutaj pokazuję Wam, jakie jest minimalne ustawienie z tej odległości, którą mamy u nas. To będzie oznaczało, że możecie ten projektor powiesić naprawdę daleko od ekranu i uzyskać w miarę skupiony obraz. A teraz jedziemy w drugą stronę, jaki tutaj będzie akurat rozmiar maksymalny. Zoom jest ponad dwukrotny, lens shift jest wynoszący wertykalnie około 85%, horyzontalnie około 36%. Jak to się przekłada na tak zwane liczby rzeczywiste? To są wartości naprawdę potężne. Jak na rzeczy, które na dzień dzisiejszy widać przy projektorach, to jest bardzo, bardzo dużo.
Słuchajcie, kilka wniosków na temat samego projektora i pierwszą rzeczą będzie pytanie, czy to dobrze świeci? No, <laughs> to jest praktycznie najwyższy model Sonego na laserze. Czego się spodziewaliście? Naprawdę jakość obrazu jest fenomenalna, ale w żaden sposób to nie ma być kampania reklamowa Sonego, tylko chcę Wam pokazać obiektywnie, co tu jest fajnego, co tu jest złego. Więc lecimy po kolei. HDR, tak, w momencie, kiedy bawicie się z HDR-em, ten obraz jest bardzo intensywny, bardzo wyraźny, taki klarowny, kolory są żywe, kolory są intensywne, ale one w żaden sposób nie będą wyglądały jak radioaktywne. Nie dochodzi do takiej sytuacji, że wszystkie kolory, które powinny być płaskie, nagle zaczynają się świecić. Nie. Dalej, kiedy gracie w gry, które mają w sobie HDR, tak jak właśnie Gran Turismo, efekt jest bardzo, bardzo przyjemny, bardzo ciekawy, bo ten obraz po prostu zaczyna być praktycznie wychodzący do Was. Chcę powiedzieć, że tak naprawdę HDR tutaj działa, jest bardzo zauważalny i jest zauważalny progres taki bardzo w stosunku do powiedzmy znacznie tańszych projektorów, które i tak były uważane za bardzo dobre, więc oddać cesarzowi co cesarskie robi. Robi. Nowe filmy na tym projektorze wyglądają naprawdę bardzo dobrze i jest to w pewien sposób też zrozumiałe, dosyć ogromna ilość informacji, 4K z HDR-em, piękną rozpiętość kolorów, ale akurat w przypadku tego projektora, zwłaszcza z tym panem, oglądałem też, nie mogłem się od razu pokusić po obejrzeniu Prey, obejrzałem oryginalnego Predatora, Arnie oczywiście jest najlepszy i to nie ma ku temu żadnych wątpliwości, ale chodzi mi o to, że ten oto projektor w bardzo fajny sposób poprawia też stare nagrania, czyli no jednak dostajecie dużo mniej informacji w takim nagraniu o małej rozdzielczości w starym filmie w stosunku do tego, co dostajecie w nowym. To jest naprawdę dobre urządzenie, ale ma też swoje słabe strony i trzeba w końcu o nich porozmawiać. Lecimy! To jest projektor od Sonego i zapytali mnie, ty Michał, a chcesz do testu przy okazji konsolę PlayStation? Mówię, no tak, koniecznie. No i w tym momencie nie dało się inaczej. Gran Turismo od rana do wieczora. Przychodziłem o 18 po pracy. Zdarzyło mi się, że kończyłem sesję testowania dla Was projektora o godzinie 2 w nocy i tak naprawdę jestem ostatni. Rzecz następująca. Przyniosłem ten oto projektor, ten cały zestaw, podłączyłem do amplitunera, podłączyłem konsolę, odpalam wszystko, no i patrzę, że nie wyskakuje mi akceptacja na 4K 120 klatek właśnie po stronie konsoli. Mówię, no dobra, słuchajcie, mam stary kabel HDMI, ale będzie banda. Mam stary kabel HDMI, który szedł pomiędzy projektorem, amplitunerem. Mówię, <coughs> okej, bywa, trzeba go wyjąć, wsadzić nowy. Więc kupiłem nowy 15-metrowy kabel światłowodowy za jedyne 1600 zł. Tak, wiem, drogo, no ale żeby obsługiwało 8K, tudzież 4K 120 klatek, to te kable po prostu są dosyć drogie, zwłaszcza długie, bo to są kable światłowodowe. Mówię, super, ale to już będzie fajna instalacja, przy okazji bardzo należycie przetestuję tego Sonego, dla Was jak najbardziej warto. No i odpalam wszystko i nadal widzę, że nie ma akceptacji przez konsolę na sygnał 4K 120 klatek. I w tym momencie zaczynam sprawdzać dane techniczne i I ten projektor po prostu nie obsługuje 4K 120 klatek. Mówię, ale zaraz, ale zrozumcie mnie, o co mi chodzi. Nie chodzi o to, że to jest jakaś informacja, o, nie nadaje się, wyrzucić do kosza, umyć ręce. Nie. Jeżeli wy chcecie kupić ten projektor do tego, aby oglądać filmy, no to dla was to nie ma żadnego znaczenia, że on nie obsługuje 4K 120 klatek. Po prostu nie ma żadnej różnicy. Jeżeli chcecie na nim grać, naprawdę gra się świetnie. Więc o co mi chodzi? Chodzi mi o jedną rzecz, mianowicie to Sony wyprodukowało konsolę PlayStation 5. To Sony zrobiło wielką kampanię, że tak, mamy nową konsolę, która obsługuje właśnie 4K, 120 klatek, super płynność przy super rozdzielczości, super. I wtedy doszło do sytuacji, że właśnie wszyscy producenci amplitunerów polegli, bo nie obsługiwali wtedy tego standardu, czyli 4K 120 klatek i to wymusiło gdzieś przesunięcie właśnie poprawę i rozdzielczości i jednocześnie przez transferu sygnału, więc jakby to wydaje mi się, że to właśnie Sony był pierwszy, który popchnął to, że trzeba pozmieniać układ, jakby standard HDMI na rzecz tego, żeby obsługiwał 48 gigabitów na sekundę. Nowy projektor Sonego z 2022 roku, który kosztuje 70 koła, nie obsługuje tego 4K 120 klatek. I od strony tego jakości obrazu przy filmach absolutnie to nie ma żadnego znaczenia. Od strony tego, że świetnie się bawiłem grając w niego, dalej nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie ma to od strony marketingowej. Sony robiło wielką kampanię i Sony jakby no, to się nie spięło. Menu. Znaczy, dzisiaj były zrazy chyba na obiad. A jeżeli chodzi o menu projektora, odpalacie menu i to jest całe menu. Okej, jasne. Macie tutaj wszystkie rzeczy, których potrzebujecie. Oczywiście ten oto projektor możecie połączyć dalej ze sterowaniem budynkowym, wszystkie inteligentne sterowania on obsługuje. Jak wchodzicie po kolei w te zakładki, znajdziecie rzeczy, które Was interesują. Macie ustawienia zaawansowane, gdzie możecie sobie pogrzebać. Drodzy widzowie, musieliśmy na chwilę przerwać nasze nagranie, dlatego że jest na tyle gorąco, że nam kamera w nocy się przegrzała, więc tak jest fajnie, <laughs> dlatego nagrywamy w środku nocy, bo w dzień tu się nie da. A co się tyczy naszego menu, tak jak Wam mówiłem, no okej, to menu jest czytelne, ale jest one po prostu stare i mogłoby być trochę bardziej czytelne, mogłoby być trochę bardziej fajniejsze po prostu. No jeżeli się czepiamy już wszystkich rzeczy w dosyć drogim urządzeniu, to tak, chciałem, żeby te menu było ładniejsze, żeby było odświeżone, żeby było bardziej czytelne. Ja mam świadomość, żadne Android TV i tak dalej tu nie wystąpi, bo to nie ma sensu. Ten projektor nie ma żadnych głośników, on jest tylko po to, żeby dawał sam obraz. Jasne, nie chcę żadnych YouTube'ów, nie chcę Netflixów, nie chcę Android TV, ale po prostu chciałem, żeby menu zostało jednak zrobione od nowa i panowie z Sonego, panie też, Czas na to nastał. Brakuje mi w tym oto urządzeniu wizualnego komunikowania na temat ekskluzywności i wysokiej jakości produktu. Jasne, on jest wykonany poprawnie. Sony chwali się, że jest mniejszy, bardziej ekologiczny w transporcie i tak dalej. Nobody cares. To miał być drogi, luksusowy produkt. Niech wygląda, że jest drogi. Ja wiem, że on jest drogi, ale niech on swoim wyglądem informuje wszystkich, że kosztował dużo pieniędzy, bo tak powinien być zrobiony. I zwłaszcza, że poprzednia wersja obudowy naprawdę według mnie wyglądała znacznie, znacznie bardziej luksusowo i bogato. Słuchajcie, wnioski finalne, bo to jest taki problem, bo gapiłem się na niego za długo. Nie ukrywam, bardzo mi się podobał. Tak mówiłem całkowicie, jest to najlepszy produkt, jaki kiedykolwiek miałem okazję testować. Zdecydowanie lepszy niż jakikolwiek, który mogłem okazję kiedykolwiek Wam sprzedać. I w pewien sposób ciężko jest zakończyć tą przygodę z nim, która naprawdę była bardzo fajna. Gęba się cieszy, bardzo mi się podobała właśnie możliwość pobawienia się tym projektorem, ocenienia go i tak naprawdę uważam, że jeżeli szukasz projektora, który będzie klasy premium do siebie, do domu, to jest bardzo dobry pomysł. Oczywiście on jest bajońsko drogi, musisz być naprawdę bogatym człowiekiem, żeby go nabyć. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie jest on pozbawiony jakichkolwiek wad. Nie jest to urządzenie 100% idealne, ale jest według mnie naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ja wiem, że to dla niektórych nie ma znaczenia, ale brakuje mi właśnie tej starej obudowy, brakuje mi tego starego sznytu, tego starego luksusu i nie ukrywam, nie podoba mi się po prostu jego nowe wykonanie. Od strony jakości obrazu absolutny kosmos. Wiem, że to kosztuje 70 tysięcy złotych. Nie mogę powiedzieć, że jest najlepszy w swojej cenie, bo to będzie idiotycznie brzmiało. Jeżeli jesteś bardzo bogatą osobą, to może być bardzo ciekawa propozycja. I nie wiem, co dalej powiedzieć, więc powiem po prostu dziękuję i do zobaczenia. Już jest koniec. Idźcie do domu.